Cześć, dzień dobry. To jest podcast Zadbaj o swój mega głos i dzisiaj rozmawiamy sobie o radiu, jak pewnie już widzieliście po tytule tego odcinka. A tak w ogóle to dzień dobry w 2023 roku. Być może już się słyszeliśmy gdzieś tam na Instagramie czy na Facebooku, ale tutaj w podcaście słyszymy się dopiero pierwszy raz, a słuchajcie, bardzo, bardzo, a nawet za bardzo, za szybko ten czas leci. Za bardzo, za bardzo i za szybko. Zdecydowanie nie mam pojęcia, co się stało ze styczniem, bo już końcówka stycznia, a może nawet początek lutego, nie jestem pewna, czy zdążę opublikować ten odcinek, ale za to pomyślałam sobie, dobra, Magda, musisz usiąść, musisz nagrać, chcesz usiąść i chcesz nagrać ten odcinek, więc zrób to po prostu. Więc niedziela wieczór, jest dokładnie 18:17, tak trochę radiowo zajawię ten odcinek. 18:17 na zegarach. Dzień dobry, Magdalena Gościmska przy mikrofonie. Zaczynamy właśnie ten odcinek podcastu Zadbaj o swój mega głos. Żeby nie przedłużać, to po prostu zacznijmy sobie temat od wstępu. No dobra, zacznijmy temat od wstępu. Ani sensu, ani logiki dzisiaj może nie być. Jest niedziela i naprawdę, słuchajcie, zrobiłam dzisiaj kilka rzeczy w pracy. Pomyślałam sobie, dobrze, usiądź, nagraj ten odcinek, niech on nawet będzie bardzo chaotyczny, ale myślę, że każdy, kto jest zainteresowany tematem radia, będzie z miłą chęcią chciał posłuchać i wysłucha tego i będzie to dla niego przyjemność, dlatego że o radiu sobie porozmawiamy, a dokładnie porozmawiamy sobie trochę o tym, jak wygląda praca w radiu, jakie mogą być ścieżki kariery w radiu, skąd w ogóle te pomysły. No właśnie, to są pytania od was, słuchajcie, pytania, które zadajecie mi i pewnie będziecie zadawać w związku z moją pracą w radiu, ale nie tylko. O to pytacie na przykład, jakie są moje dalsze plany związane z radiem. To jest pytanie od tych, którzy wiedzą, że od stycznia już nie pracuję na antenie, na której pracowałam wcześniej. Odpowiemy sobie też może na pytanie, czy radio jest dla ciebie. Jeżeli takie pytanie sobie zadajesz, to fajnie, słuchaj dalej. Skąd pomysł na radio u mnie? Jak to się u mnie zaczęło? O to też czasem pytacie. Zadano mi też kiedyś pytanie, czy moim zdaniem radio się kończy. No i też o muzykę. O muzykę, czy mamy wpływ na to, jaką puszczamy muzykę i czy muza w radiu w ogóle puszczana jest przez nas i tak dalej. Właśnie na te wszystkie pytania sobie odpowiemy, porozmawiamy. Mam nadzieję, że Ten podcast nie będzie, ten odcinek nie będzie trwał wieki. Postaram się streścić raczej te odpowiedzi na pytania, no ale jak to ze mną, zobaczymy jak wyjdzie. Być może się rozgadam, a może będzie krótko i treściwie. Wy pewnie już to wiecie, widząc ile ten odcinek trwa. Dobrze, zacznijmy sobie zatem. Zacznijmy sobie od odpowiedzi na pytanie, które też troszkę będzie wstępem dla pozostałych odpowiedzi, <laughs> tak, dla pozostałych pytań, czyli pytanie o to, jak to się w ogóle u mnie zaczęło z tym radiem, skąd w ogóle pomysł na to radio, jak to wszystko, jakie były początki, jaka była historia. Historia jest taka, że nigdy nie chciałam pracować w telewizji, tylko właśnie chciałam robić coś w radiu, ale nie wiedziałam jeszcze co i jak, a wszystko zaczęło się na studiach, chociaż nie, nawet wcześniej. Jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle moimi początkami, interesuje Was temat tego, jak zaczynałam pracę głosem, skąd ten pomysł na pracę głosem, to odsyłam Was do odcinka, który znajdziecie i na Spotify'u, i na YouTubie o moich początkach pracy głosem. Ale jeżeli chodzi o radio, to można powiedzieć, że tak na poważniej zaczęło się właśnie na specjalizacji radiowej, którą wybrałam sobie na studiach. Tam miałam pierwsze próby mikrofonowe, pierwsze swoje mini audycje, udawane bądź mniej. Byłam też przez chwilę w Radiu Campus, byłam też na praktykach, ponieważ w czasie studiów musiałam odbyć praktyki dziennikarskie i wybrałam sobie właśnie radio. Dostałam się na praktyki do Radia Kolor, gdzie nie pamiętam jak długo byłam, ale byłam zadowolona z tego, że mogłam zaznać tego radiowego świata reporterskiego, bo właśnie od reportażystki zaczynałam. Jako reportażystka biegałam sobie z mikrofonem radośnie po mieście, zadając różne pytania, tworząc sondy uliczne, które pewnie znacie też z radiowych stacji. Tworzyłam swoje materiały dźwiękowe. Nie miałam swojej audycji, oczywiście tam tylko zajmowałam się tymi reportażowymi rzeczami i pracowałam, ściślej rzecz ujmując, w newsroomie. I tam zakończyłam swoje praktyki, a potem porzuciłam na jakiś czas temat radia. Wtedy zajmowałam się troszkę inną działalnością, a mianowicie byłam instruktorką żeglarstwa i to gdzieś tam pochłaniało moje życie zawodowe. Poza tym też miałam zespół i temu zespołowi się poświęcałam. Kończyłam też studia, pisałam pracę magisterską, więc moja praca polegała na jakichś dorywczych rzeczach niezwiązanych w ogóle z radiem. Nie mówmy o tym zatem, no bo dzisiaj przecież rozmawiamy o tym, co z radiem jest związane. Praca reportera na dłuższą metę myślę, że jest bardzo wyczerpująca.
Jest fajna, jest ciekawa, wiadomo, że na pewno może się podobać. Ja nie chciałam kontynuować tej ścieżki kariery. Potem na długo radio gdzieś tam porzuciłam, potem stworzyłam swój podcast, potem jak możecie dowiedzieć się właśnie z tego odcinka, do którego was odsyłam o moich początkach, zakładałam sobie firmę, pracowałam jako lektorka, rozpoczynałam tę pracę i szkoliłam się w tym zakresie, mając z tyłu głowy taką myśl, że okej, radio w sumie zawsze mi się podobało, być może chciałabym właśnie w radiu pracować. Taka sytuacja i taka okazja właściwie, nie sytuacja, tylko taka okazja się nadarzyła. Polecono mnie jako osobę o ładnym głosie, już wtedy pracowałam jako lektorka i właśnie taką pracę w radiu rozpoczęłam. Pracowałam w dwóch stacjach radiowych, jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, i tam wykonywałam pracę, która polega na może nie tyle prowadzeniu programu, chociaż właściwie jako prowadząca program też mogę się nazwać. Ta praca jest nazywana również DJ-em, ponieważ jest to taka osoba w radiu rozrywkowym, która siedzi, różne ciekawostki śmieszne bądź mniej śmieszne opowiada, wynajduje ciekawe tematy, plotki, informacje z regionu na przykład, takie rzeczy, które mogą o poranku obudzić was. O poranku, dlatego że pracowałam przez kilka lat właśnie w porannym paśmie radia. Zaczynałam od weekendów, wtedy pracowałam najczęściej na żywo w weekendy, w każdy weekend, w poniedziałek i w niedzielę. Potem dostałam poranki i od 6 do 10 prowadziłam taki poranny program, w którym było przede wszystkim dużo muzyki na początek dnia, a ja byłam tylko takim tłem, wiecie, takim dodatkiem od czasu do czasu wchodzącym na antenę i wprowadzającym fajny nastrój. I ta praca oczywiście może się wydawać dla niektórych bardzo łatwą pracą, no bo przecież co to za problem wejść na antenę od czasu do czasu, powiedzieć kilka słów. Otóż nie, słuchajcie, gdzieś z tyłu głowy masz jednak poczucie tego, takiej misji, takiego obowiązku bycia na najwyższym levelu, nie wiem jak to powiedzieć, zadowolenia, takiej życiowej radości i energii, którą chcesz przekazać innym. I umówmy się, że nawet najbardziej radosne, najbardziej wesołe, najbardziej towarzyskie i otwarte na ludzi osoby czasem miewają trudne poranki. No a ty jednak jako prowadząca takie pasmo poranne musisz stanąć na wysokości zadania i niezależnie od tego, co się dzieje, musisz się uśmiechać, ludzi obudzić, ludzi gdzieś tam wskrzesić, podnieść na duchu, powiedzieć, słuchajcie, no trudno, poniedziałek poniedziałkiem, ale my lecimy dalej z tematem i cieszmy się życiem i tam bla, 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 bla. Oczywiście raz to wychodzi lepiej, raz wychodzi gorzej, wiadomo, też wszyscy mamy różne dni, ale no jest to twoja praca i właśnie taki obowiązek do ciebie należy. Mówię o tym dlatego, że czasami Myślę sobie o pracy lektora, który, wiecie, musi nagrać coś niezależnie od tego, w jakim jest stanie psychicznym i fizycznym i to musi brzmieć albo jako wesołe, albo jako smutne. Wiadomo, że czasem właśnie to działa też w drugą stronę, czyli jesteśmy mega smutni, a musimy coś nagrać wesołego, albo jesteśmy tak rozweseleni <laughs> i mamy taką dużą energię, pozytywną energię, ale musimy gdzieś z tonu spuścić i nagrać chociażby reklamę dla domu pogrzebowego. Tak, takie rzeczy też się dzieją, więc dlatego często mówię o tym, że lektor jest trochę aktorem i te umiejętności aktorskie, tak? Aktorskie też się przydają w takiej pracy. Myślę, że w radiu te umiejętności aktorskie też po części są potrzebne, bo czasami właśnie trzeba się wznieść na wyżyny i porzucić ten zły humor i wejść z energią i z uśmiechem na antenę, niezależnie od tego, co się dzieje w studio, niezależnie od tego, co się dzieje u ciebie w życiu prywatnym. No i tak to się potoczyło. Gdzieś wtedy zostawiłam swój podcast. Potem po jakimś czasie wróciłam do nagrywania podcastu, dlatego że jeszcze kończąc temat, jak to się u mnie zaczęło i dlaczego i po co, to podcast był, w ogóle rozpoczęcie podcastu był dla mnie takim zastępnikiem. <laughs> Nie wiem, czy jest takie słowo, ale ja mówiłam, jest niedziela wieczór, słuchajcie, odpuśćcie mi dzisiaj, sama sobie też odpuszczam. Nagrywanie podcastu było dla mnie czymś w rodzaju właśnie prowadzenia audycji w radiu, co chciałam robić. Nieco inaczej ta moja praca potem w radiu wyglądała, ale to mi gdzieś wystarczało, potem przestało mi wystarczać, więc zaczęłam znowu nagrywać serię Zadbaj o swój mega głos, której zresztą właśnie słuchacie. Okej, więc przy okazji też wspomnieliśmy sobie o ścieżkach kariery radiowej. Ta kariera naprawdę może być bardzo, bardzo wieloraka, bo w radiu możemy się również zajmować marketingiem. Jak pracowałam w Radiu Kolor, to też tam właśnie były różne działy i marketing, i my pracowaliśmy w newsroomie i były oczywiście osoby odpowiedzialne za konkretne programy, na konkretne tematy, rozmowy itp. Itd. Można też pracować na recepcji <laughs> jako kierowca. Wiecie, tych ścieżek kariery, dobra, teraz się trochę nabijam, ale ścieżek kariery jest kilka i oczywiście też różne są odłamy tego radia, różne mamy przecież stacje radiowe. Inaczej zachowuje się osoba, która prowadzi poranek właśnie w takim radiu typu RMF FM, Radio Z, RMF Max, tralalalala i te inne poranne programy, które znacie na pewno bardzo dobrze. One mają jeden cel, obudzić was, macie się dobrze bawić, gdzieś ten prowadzący, prowadząca czy prowadzący, oboje mają być tłem dla muzy, która jest w takich stacjach radiowych najważniejsza. Są oczywiście też poranki typu w Radiu Tok FM, gdzie więcej się gada, gdzie się rozmawia i poranki polegają na tym, że się rozmawia z gośćmi, omawia się tematy polityczne, społeczne, również robi się przegląd prasy i tak dalej, i tak dalej, więc Też pytanie, co konkretnie Was interesuje, własna audycja, czy może właśnie bycie takim DJ-em, czy prowadzącym konkretny program, poranek, czy też południe, wieczór, wiecie. Wszystko zależy od stacji radiowej i od profilu danej stacji radiowej. Skąd pomysł na radio już odpowiedziałam, jak to się u mnie zaczęło, to w sumie też i jak wygląda taka praca w radiu. No właśnie, tutaj trzeba by się porozwodzić nad tym, jak wygląda konkretne zajęcie, czyli to zależy, co robisz, bo możesz też być przecież realizatorem dźwięku. Tak jeszcze właśnie mi się przypomniało, że przecież możesz pracować jako techniczny, jako osoba, która zbiera materiały, researcher, jako realizator dźwięku wspomniany również przeze mnie przed chwilą. Czasem realizujemy się sami, na przykład ja realizowałam się sama. Czasem ktoś nad tym czuwa, to zależy też od stacji, zależy od godziny, zależy od rodzaju audycji, od radia i kilku pewnie innych rzeczy. Więc niektórzy realizują się sami i sami wpuszczają się na antenę, puszczają dżingiel, wchodzą, puszczają utwory. No i właśnie, muzyka, która pojawia się na antenie. Być może niektórzy z Was, pewnie osoby starsze, wiedzą, że kiedyś muzykę w radiu puszczało się z kaset, z płyt. Później internet jednak zawojował, czyli ta cyfrowa wersja muzyki zawojowała świat, więc zawojowała również w radiu i tak w tej chwili wygląda puszczanie muzy w radiu, chociaż wiem, że są wyjątki. Jeszcze kiedyś w radiowej trójce, na przykład tej starej radiowej trójce, puszczano również muzę z płyt. Być może jeszcze gdzieniegdzie się to robi. Ja akurat nie słucham takich audycji zbyt wielu. Ale tak, są oczywiście takie audycje, w których chodzi o tę muzę i ta muza jest najważniejsza, czyli konkretna osoba prowadzi konkretny program z konkretną muzyką, czy też rodzajem muzyki, na przykład puszcza sam rock, czy też muzykę klasyczną, disco polo, czy cokolwiek innego i tym kawałkom poświęcona jest ta dana audycja. Tak też może być. Mogą to być oczywiście też radia rozrywkowe, w takim właśnie pracowałam ja i tam playlista jest już gotowa. Co to znaczy? Jest specjalny program, który jest dawno, dawno, to znaczy dużo, dużo wcześniej już zaprogramowany. Tam ta muza jest zaprogramowana, przygotowana, specjalnie wybrana przez osoby, które tą muzyką się zajmują, przez dyrektorów muzycznych, tak to się chyba nazywa. Oni właśnie przygotowują muzę, która jest często wynikiem albo badań słuchalności, albo tak, konkretnej stacji, tak, albo czasem wynika z jakiegoś algorytmu, który ktoś wymyślił i w programie danym konkretnym wybiera dane utwory pod daną godzinę, pod daną audycję, czy też pod daną porę dnia.
Z bazy, która jest wcześniej wykupywana przez radio. No i w takiej bazie oczywiście muszą się pojawić polskie piosenki, zagraniczne również się pojawiają. Taki program tworzy cały dzień muzyki, a ty ewentualnie, no i tu zależy od stacji radiowej, możesz wyrzucać, miksować bądź dodawać utwory. No ale to wszystko zależy właśnie od stacji radiowej i ustaleń tych stacji radiowej. W niektórych jest definitywny zakaz wprowadzania jakichkolwiek zmian w tę playlistę, która została wygenerowana, a w niektórych można takie zmiany wprowadzać. Po co się wprowadza takie zmiany? No na przykład dlatego, że mamy pełną godzinę, kiedy właśnie mamy serwis informacyjny, albo ten serwis informacyjny jest czasem częściej. No i załóżmy, że zbliża się 18, a my musimy wpuścić serwis informacyjny na antenę, więc mamy jeszcze 2 minuty piosenki, bo dopiero pierwsza zleciała, a tu proszę bardzo, wybija 18. No i co? Trzeba to zmiksować, trzeba to odpowiednio dostosować do anteny, no bo serwis informacyjny nie może pójść o 18:01, ani nawet o 18:30. Znaczy, że nie 30, tylko że 18:30 sekund. Musi pójść o 18 i już, i tym właśnie zajmuje się osoba odpowiedzialna, prowadząca audycję, bądź realizator i osoba, która puszczaniem dżingli, czy puszczaniem serwisów, czy wpuszczaniem reklam i tych podobnych się zajmuje. Więc odpowiedziałam też na pytanie, które kiedyś zadano mi, czy muza w radiu puszczana jest przez nas i tak, i nie. I to, jaki mamy wpływ na muzę, to też właśnie zależy od tego, czy prowadzimy własną audycję, czy też wchodzimy od czasu do czasu na antenę, mówiąc kilka słów, a playlista jest generowana wcześniej. Kolejne pytanie, które mi zadano a propos radiowych tematów, to pytanie, czy radio się kończy? Takie głosy chodzą od długiego czasu, odkąd żyję, więc chyba radio się nie skończyło, a wręcz myślę, że radio ma się dosyć dobrze ze względu na to, że teraz dużo chcemy słuchać, natomiast gdzieś radio zostało pokonane trochę przez podcasty oraz przez serwisy streamingowe. No i nic dziwnego, bo w serwisach streamingowych możemy puszczać sobie dokładnie takie piosenki, jakie chcemy, czy też dostosowane do naszych upodobań, naszych gustów muzycznych, a w radiu, no wiadomo, czasami dostajemy utwory, których nie chcemy słuchać, nie lubimy, albo wręcz, co często się zdarza, są puszczane na przykład 2 razy w ciągu dnia, albo codziennie o tej samej porze. Kiedyś tak było, na przykład jak słuchałam Zetki, to autentycznie playlisty były tak budowane, że o tej samej godzinie mniej więcej pojawiał się ten sam utwór, I to się działo przez jakiś tam tydzień czy 2 tygodnie, kiedy nowa piosenka się pojawiała. W tej chwili obecnie można powiedzieć, że radio ma się dobrze, być może nie tak dobrze jak kiedyś, ale jeszcze się trzyma, jeszcze daje radę. Wciąż słuchamy radia w samochodzie. Nie każdy ma ochotę w tym Spotify'u grzebać, bądź też nie odpowiada mu na przykład forma tego, że nikt do nich nie mówi. Niektórzy lubią, jak się do nich mówi, a niektórzy nie. Wszystko pewnie zależy od naszych gustów i guścików, ale łatwiej jest czasem włączyć po prostu pstryk stację radiową niż Spotify'a, za którego oczywiście musimy płacić, jeżeli nie chcemy na przykład mieć reklam. Reklamy są też w radiu, wiadomo, na tym się zarabia jak wszędzie, to już jest powszechne, oczywiste i wiadome, na czymś radio musi zarabiać, zarabia między innymi na reklamach, więc tych reklam też nie jesteśmy się w stanie pozbyć ze stacji radiowej. Więc odpowiedź na pytanie, czy radio się kończy? No nie, myślę, że jeszcze się nie kończy, chociaż na pewno przechodzi jakiś trudny okres swojego jestestwa. A jak to dalej będzie wyglądało? Myślę, że radio chyba ma się lepiej niż telewizja. Takie jest moje zdanie na ten temat, ale jeżeli macie swoje i chcecie się podzielić i podyskutować na ten temat, to zapraszam, zachęcam. Możecie napisać do mnie na Facebooku, możecie napisać do mnie na Instagramie, czy też na adres mega.glos@wp.pl. Kolejne pytanie to pytanie o to, jakie są moje dalsze plany związane z radiem, ponieważ jak już wspomniałam, obecnie nie pracuję w żadnej ze stacji radiowych, w których pracowałam jeszcze w 2020 roku. Trwało to kilka fajnych lat, ale ta współpraca zakończyła się już właśnie z początkiem 2023 roku. No i co teraz? Teraz chciałabym rozwijać na pewno ten podcast, którego słuchacie. Mam kilka pomysłów na to, ale w styczniu zdecydowanie brakowało mi czasu na to, żeby też poukładać sobie te plany i jakoś je realizować. Mam kilka też innych zawodowych pomysłów i wciąż jestem chyba na etapie poszukiwania tych rozwiązań, które ewentualnie chciałabym wdrożyć w swoje zawodowe życie, ale wciąż prowadzę szkolenia, wciąż działam razem z wami, dbam o wasze mega głosy i pracujemy sobie nad tymi głosami, więc to na razie ta działka mojej działalności zostaje i tym się wciąż zajmuję. A co będzie z radiem? Nie wiem. I jeszcze naprawdę nie wiem i nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, bo się sama zastanawiam, czego chcę. Czego chcę, co bym chciała osiągnąć w tym radiu, czy w ogóle chciałabym w nim pracować, w jakiej formie miałaby to być praca, w jakim charakterze i czy jestem w stanie poświęcić tyle czasu, ile też w radiu potrzeba na to, żeby taki program przygotowywać, jeżeli na przykład miałyby być to jakieś rozmowy. No i czy nie lepiej w obecnych czasach zająć się tym na własną rękę, czyli na przykład robić właśnie podcasty, robić rozmowy, tworzyć swoje własne radio, które też dobrze się sprawdza, jest też obecnie bardzo popularne, bo podcasty, słuchajcie, bardzo mocno jednak zawojowały nasz kraj w końcu. No ale to tak przy okazji odcinka o Porozmawiajmy o podcastach, w którym opowiadałam o tym, jak to się zaczynało u mnie z podcastami, bo swój pierwszy podcast nagrałam w 2016 roku. Wtedy to był taki czas, kiedy podcasty dopiero zaczynały się tworzyć. Wtedy jeszcze pamiętam rozmowy ze znajomymi, mówiłam, o słuchaj, nagrywam podcast i ktoś zadawał mi to pytanie, czyli czym właściwie jest podcast? Dzisiaj większość z nas raczej wie, czym są podcasty. Podcasty są bardzo popularne, na podcastach oczywiście się zarabia. Podcasty są też rodzajem stacji radiowych. Przykładem może być raport o stanie świata, czy też kilka innych bardziej rozrywkowych, czy bardziej informacyjnych podcastów. Każda stacja radiowa również ma już w tej chwili swoje podcasty, swoje audycje wypuszcza w postaci podcastu. I zahaczyłam o ten temat, bo on jest powiązany z radiem, jakby właśnie przez to, że w tej chwili fragmenty bądź całe audycje radiowe możemy właśnie znaleźć na stronach internetowych albo serwisach streamingowych i posłuchać tylko danej audycji, która nas interesuje, czy danego tematu, który nas interesuje bez reklam. Okej, patrzę na listę pytań, patrzę na timecode, <laughs> 26 minut w tej chwili, pewnie 25 czy może 24 minuty z tego wyjdą, więc może i dużo, może i mało. Zdradzę rąbka tajemnicy, że bardzo bym chciała robić w tym roku krótsze podcasty, odpowiedzi na wasze pytania, czy też wątki, które chciałabym z wami poruszyć, ale częściej. Czy to się uda? Nie mam zielonego pojęcia. Na razie mówię, styczeń przyleciał mi bardzo szybko, nie miałam nawet czasu poinformować was o jakichkolwiek zmianach, czy też działaniach, jeżeli chodzi o mega głos, więc zobaczymy, jak to się dalej będzie rozwijać, jak będzie dalej wyglądać. Spodziewajcie się niespodziewanego. Plan na razie mam taki, że chciałabym właśnie nagrywać odcinki może 2 razy w miesiącu, ale krótsze. Zobaczymy, co z tego mojego pomysłu wyjdzie. Trzymajcie kciuki, dawajcie znać, jakie tematy was interesują, o jakich tematach chcecie porozmawiać, jakich tematów chcecie dotknąć, polizać, posłuchać, o czym chcecie posłuchać, na jaki temat mogę wam poopowiadać.
Czy też jaką wiedzę mogę Wam zaproponować ze swojej strony. Jeżeli macie pomysły, piszcie na Facebooku Mega Głos, na Instagramie Mega Głos oraz na adres, chciałam powiedzieć redakcja@popradio.pl, ale nie, nie, nie. mega.glos@wp.pl. Możecie też pisać przez formularz na stronie www.megaglos.com. Tam znajdziecie wszystkie odcinki podcastów ze wszystkich sezonów. 2023 dopiero się pojawi. Być może już się pojawił, jak tego słuchacie. A jeżeli nie, to pojawi się za chwilę. I na YouTubie również możemy się usłyszeć z podcastem Zadbaj o swój mega głos, a na stronie, tylko przypomnę, znajdziecie również ofertę współpracy ze mną, czyli informacje o szkoleniach, informacje o podcastach, informacje o tym, czym się zajmuję, kim jestem, co robię i po co to robię i w czym mogę Wam pomóc. Jeżeli mogę Wam w czymś pomóc, to chętnie to zrobię. To już na pewno wiecie, a jeżeli nie wiecie, to właśnie się dowiedzieliście. Zapraszam do wysłuchania kolejnych odcinków, zapraszam do kontaktu, bawcie się dobrze, trzymajcie się ciepło. No i tym radiowym pozdrowieniem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Całuję Was mocno. W radiu nikogo nie całowałam, ale Was całuję, bo jesteście moją przefantastyczną publicznością i pozdrawiam Was gorąco. Dzięki za dziś i do usłyszenia. Cześć, Magdalena Gościmska. Pa, pa.